Cześć, Mateusz Majewski, panpablo kropka p l. Dzisiaj po raz kolejny firma Native, tym razem jest to model Jericho. Super zgrabne i lekkie, sylwetką przypominają klasyczne tenisówki. Ich kobiecy charakter podkreśla subtelna gama kolorystyczna. Kolory takie jak gołębia szarość, łososiowy. Większość mężczyzn nie ma o nich zielonego pojęcia. Tak jak wszystkie inne modele tej marki, wykonane one są z super lekkiej pianki E V A o właściwościach antybakteryjnych, idealnie dopasowują się do stopy, posiadają bardzo dobre parametry amortyzacji podłoża, nadają się na każdą pogodę, od słoty po upalne lato. Otworki, wiadomo, dodają wizualnej lekkości i zapewniają odpowiedni przepływ powietrza. No i oczywiście standard, buty te są w stu procentach wegańskie.